Cztery.
Siemanko widzowie, dzisiaj będę jeździł do polskiej wsi. Jakby za to kolega mi załatwił.
U mnie! Nie wnikajcie w tira. On się niby nazywa man, a to jest jakiś zasrany lizard. Czy nawet jak to można nazwać. Gramy na konsoli Xbox One.
No.
Hubert jedzie transportować klówki. Czasami będą przerwy, bo jak nie będzie czegoś umiał, to będę musiał mu to zrobić.
O, ale... O kurwa mać.
<laughs> No i ty już... A, przeklnąłeś. No i już nie jest przeznaczone dla dzieci. No to to... <laughs> To... To... To, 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 to.
Ono... Po piętnaście ton?
No, no, no.
E, piętnaście ton.
A to dzisiaj to teraz będziesz kosił tą trawę, tak?
Pro, prosto, nie?
Tak, no tu, o, szpakowo jest. O kurde, będziesz musiał tylnym wjechać. O, Houston, ja ci tu wjadę. Ja ci tam wjadę. Albo nie, ja ci wjadę. Ja ci wjadę tą bramą główną. Dobra? By nagrasz to, jak jadę. Dobra?
Dobra.
Co? Jakiś szablon znajomy wraca rozpier... Mm-mm. Wow. Hubert zaraz będzie musiał... O, widzisz, pies na ciebie szczerze, bo jesteś debilem. <laughs> Ja się... Tir z ciebie śmieję. <laughs> Hide and seek. <laughs> Nocne pool party. Planujemy teren.
Dobra widzowie, was będzie przecinka.
Bo muszę mu wjechać na farmę. A
Ale musicie posłuchać tego dźwięku zaraz.
musicie tego posłuchać. Patrzcie, słuchajcie. Nie tędy, nie tyłem.
O dobra, już pojadę tam.
Nie no, ale chciałem ci pokazać, jak lepiej wjeżdżać. Po prostu zjeżdżasz na tą uliczkę jak na pole, zawracasz i tak masz łatwiej zjechać. Oj, czekaj i teraz, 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 teraz skręcasz. O, widać świnki, bele.
Kierunka.
O, bizoni, o, w ogóle wszystko już potransportowałem. Widzisz tam plac stoi, bizon, ciągniki. Tam gdzieś ukryte. Może zrobić od razu prezentację gospy.
Tu mam wjechać? Tu?
Gdzie?
Tu.
Gdzie?
No.
Eee, nie, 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 czekaj, bo to... Eee, chwila przerwy, bo tam muszę mu wjechać.
Ry.
Dobra. Widzi, Hubert teraz mnie nagrywa, ale jest ciężko. Musimy... Ja bardzo chciałbym wjechać o do tego garażu. Chociaż tutaj najechać, chociaż najechać na to, żeby mógł te zwierzę...
No.
A, jestem głupi i głupszy, tak szczerze.
Tamtenek być.
Kurde, ja mogę kupić, ja muszę to najechać. Czekaj. Dobra. Cięcie.
No stop.
Dobra, cofamy.
A.
Żeby nic nie zepsuć. Dobra, na trzeci najedźmy, ale... <laughs> No.
Nie wiedziesz.
Jest, dobra. Ale teraz już mogę. Uwaga. Jest. Dobra.
Są, są krówki.
Widzimy się, widzowie, jak już odwiozę ten sprzęt.
No.
Dobra.
Już.
No tak.
Tu jest dom.
Pamiętaj, coś powiedz o tych trochę maszynach.
No jakby tu jest ten, jak to się nazywało, siewnik.
Siewnik. Tam za tobą był kultywator.
Eee, tu
szesnaście czternaście.
szesnaście czternaście Ursusik. No, olej e, napędowy to dziewięćdziesiąt osiem litrów. No i Zetor.
Nie, to jest Ursus.
Ursus? A nie Zetor?
Nie, to jest już trzydziestka.
A i trzydzieści.
M.
No, li, no olej też napędowy to już mniej, pięćdziesiąt trzy. Chłopco wykorzystał.
No co? Dużo się jeździ.
No, tu jest Zetor.
Dzisiaj...
Tu jest Zetor.
Tak. dwadzieścia pięć ka.
I tak, e, oleju napędowego, tak, Ursus.
Tyle samo co Ursus. Tyle samo, pięćdziesiąt trzy. E, tutaj jest rozsiewacz.
Tu siewnik. A rozsiewaczarek to.
Tutaj i tam kultywator był.
Gdzie?
Tu. Tam przed tobą, to czerwone.
A!
A jeszcze tam za domem, tam, tam z drugiej strony jest yy, pług, bo tam go ustawiłem.
Łuk?
No tutaj stoi pług.
O, no.
No to jest już pług normalny, pług to pług.
Pobiegniemy sobie na drogę.
Dobra, krówki możesz pokazać.
No i krówki.
O, tutaj ciągnik mam.
No,
Tutaj wywietrze silniczek. Nie wiem, jak... Czekaj, tam możesz o, przeczytać. Zresztą.
Dobra.
Dobra. O Boże, będzie trzeba... <clears throat> Boże.
A! Spróbujemy odpalić go.
Dawaj.
No odpala, on jest tylko wieczony silniczek ma. Dobra.
Chodzi. Co niektóre będziemy odpalać, żeby nie było.
<laughs> No, no są piękne. No i tutaj z każdej strony jest wjazd. No to tam możesz z drugiej iść.
Dobra, zamknę, nie?
No, no.
A podbiegnę trochę.
<clears throat> O, idź tam, idź w tamtą stronę, bo tam będą bizon... Nie, tam, tam. Idziesz tam i skręcasz w lewo i tam będzie ciągnik, bizonik i klasy Jaguar.
O, dobra, najpierw pojedziemy, pójdziemy do tego. Tego, bo nie odpaliliśmy.
To jest dwanaście dwadzieścia cztery? Czy robię...
Koguciki działają?
Działają!
Działają.
Tak, dwanaście dwadzieścia cztery to jest. Możesz trochę tam przejechać. To, to do, do sąsiada jedziesz. On pozwoli parkować oczywiście. <clears throat> Żeby nie było. Nie! No i teraz cofnij. No, możesz u sąsiada zostawić zresztą. On i tak tam rzadko siedzi. On tylko tam na, wiesz, na wakacje przyjeżdża, na żniwa.
Dobra. Zgasiliśmy. O! No i do tego chciałem przejść.
Klas Jaguar. To oczywiście wszystko działa.
Do, tak, do kukurydzy.
Sprawnie.
Ale najpiękniejsze cudo.
Ty.
Nie to gówno, tylko to.
A. Bizonik. A wy, stań, dobra, stań gdzie masz skrzynię biegów, zanim pojedziesz.
Yy, tutaj.
Gdzie jest...
Tu.
Nie. Nie, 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 nie.
I tu.
Nie, ale dobrze patrzysz. No, no tu ma, to dźwignia.
A ja nie wziąłem jej.
No, tutaj są biegi. Ale zresztą... A, czekaj. Czekaj, może musisz podnieść chyba. No, podnieś. O! Teraz możesz się nim karnąć. Znaczy, nie będziesz robił teraz żniw, co nie?
Może jutro.
No. Może jutro. Znaczy, no drugi odcinek będzie też dzisiaj.
Ale zaje!
No. A teraz weź włącz kamerę z zewnątrz. I parę teraz rymi, dymi rura.
O kurde.
O, a teraz zbieraczki do potatoesów jest. <laughs> O, na pole jedziesz.
Zobaczymy, czy się by zakopała.
Nie no, ja zakropię się. Chłopie, w deszczu to by się jeszcze zakopał, ale tak to się nie zakopie.
Eee, to piękne. Koguty. O!
Dobra, wyłączaj, jedź zaparkować go. I dawaj dalej. Bo tutaj wele było trochę widać, ciągniki dwa, nawet trzy. No i tam trochę sprzętu było widać, jak to jeszcze. Czekaj, opuść header.
Dobra.
Kurde, kurde.
Teraz możesz go zgasić.
O, ale za pierwszym odpalił chociaż.
No. Tutaj Masej, Bela, Maseik. No to świeżo, nowy nabytek można powiedzieć, bo dzisiaj kupiony.
No.
Nowy nabytek.
Może ja mogę powiedzieć, ile olej napędowy sto czterdzieści cztery.
Ej, tam nie powiedziałeś olejów napędowych, a Bizon pewnie ma dobre. O, tu jest kolejny Ursusik.
Yy, olej napędowy dziewięćdziesiąt.
cztery tysiąc czterdzieści pięć tysiąc pięćset dwanaście, tak.
Dobra. Odpalamy.
A!
Niech sobie pochodzi trochę.
No, możesz wyjść, co nie zostawić go tam na chodzie, bo tak samo, zostawiałem go na chodzie. Bo, o, to jest osiemdziesiątka piątka.
O!
Mój kolega ma takiego.
Tak! Dobra.
Mój kolega ma
Olej napędowy tak samo. dziewięćdziesiąt.
C trzysta osiemdziesiąt pięć. Kolega ma takiego. Mój.
Wsiadę się. Zawsze miałem ochotę do tego.
Nie ma przyczepy podczepionej, to masz glity, możesz... Tylko, pa... tylko pamiętaj, paliwa mi tu weź, nie zmarnuj całego. O, tam widać kolejne sprzęty jeszcze.
O, dobra.
Nie! Już myślałam, że...
Ale
A pójdzie to mechanika. Już myślałam, że będziemy lawetą go zabierali.
patera i się uczy.
Aha. Chyba, <laughs> chyba tydzień. <laughs> Nauka cofania.
Pa jak dziadek mnie nauczył.
Jeszcze jest jedenaście minut.
Ale pa jak dziadek mnie nauczył.
Nie musisz podczepiać. Bo po co, jak na razie nam się nie przyda.
Dobra? No zaraz będę woził chyba świnki. Tutaj, nie?
Co?
Gdzie będę woził świnki?
Jedziesz pliki.
No świnki.
Nie, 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 chłopie. Czekaj, daj mi.
Dobra, i teraz chyba się wsiadę, nie?
Zaraz ja ci... O, to ty możesz pojechać po świnki. Nie, bo tamto to jest na żniwa i na kiszonkę i te inne. To to nie to.
O!
<laughs> A słyszysz? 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 O.
O! Ale fart!
Nie, bo już dupnąłeś.
Nie.
Wyjdź, wdupnąłeś.
Nie.
Dupnąłeś.
No, zakład?
No teraz... No dobra, obciążnik dupnął, ale obciążnik też jest trochę warty, jakbyś nie wiedział.
A on ma słabe hamulce, powiem ci.
No, nie wiem, na zimę będzie remont jego. Tam trochę mu go potuninguję.
Dobra.
Oj, wakacje, ile będzie filmików z polskiej wsi, żniwa i te inne będą.
No.
Oj, będzie trzeba być gotowym. Parkuj. Nie musisz już tyłem. O, czekaj, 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 to ci pokażę. Widzisz ten garaż przed nami taki mały?
No.
To już go wycofuj. Otwórz sobie i wycofuj. Bo tam jest ten transport świnek.
Tam mam wycofywać?
No, tylko otwórz sobie, żebyś wiedział. O, to siarko jest jeszcze, widać.
Bo e, tego traktora, co teraz e, jest odpalony, to trzeba go czasami na chłodzie, bo e, ten.
O jest. To jest... A no, bo może automatycznie zgasł.
No jak e, od razu pojedziesz, to zgaśnie po jakimś czasie.
Znaczy, no tak, jak pójdziesz i go, zostawi, i go zostawisz... Znaczy, jak go odpalisz i od razu sobie pójdziesz, to on minutę potem zgaśnie. A więc wiesz, musisz mu dać trochę gazu dodawać.
A czasami, nie?
No czasami. Znaczy, to zależy, ale właśnie silnik chciałbym mu nowy trochę dodać, ulepszyć.
Opa, opa! E, czekaj, tak, tak? O, tak, dobra. Zgasimy go na razie i się pożegnam.
Sorry, za dziwnie mam ustawienia.
Dobra.
Dobra.
Widzowie, to jest taka tyle, ale zaraz zagramy, jak pojadę po świnki, dobra? No to nara.
Mhm.